Te chwile zmieniają twoje życie. Zaczynamy. Jako dziecko żyjesz w ochronie rodziców, którzy dbają o twoje potrzeby i bezpieczeństwo. W dorosłym życiu musisz polegać na sobie, ponieważ jesteś wyjątkową istotą zdolną do samodzielnego działania. Zarabianie pieniędzy jest trudne i często przypomina walkę o zasoby. Jest to jedna z najcięższych sfer życia, wymagająca ciągłego wysiłku i determinacji. Pieniądze to konstrukt społeczny, który ma ogromny wpływ na nasze codzienne życie. W trybie przetrwania zarządzanie finansami staje się kluczowym elementem. Trzeba umiejętnie poukładać w życiu sferę pieniędzy, aby zapewnić sobie stabilność i bezpieczeństwo. Każdy dorosły musi nauczyć się, jak zarządzać swoimi zasobami, aby móc sprostać wyzwaniom codziennego życia. Nie jest to łatwe zadanie, ale jest niezbędne do osiągnięcia niezależności i samodzielności. W dorosłym życiu umiejętność zarabiania i zarządzania pieniędzmi jest kluczowa. To właśnie dzięki niej możemy realizować swoje marzenia i cele. Pamiętaj, że jesteś wyjątkową istotą, zdolną do pokonywania trudności i osiągania sukcesów. Zarabianie pieniędzy może być trudne, ale jest to także szansa na rozwój i samorealizację. Ważne jest, aby nie bać się wyzwań i dążyć do ciągłego doskonalenia swoich umiejętności. W ten sposób możesz zbudować stabilne i satysfakcjonujące życie oparte na własnych osiągnięciach i niezależności. Te chwile zmieniają twoje życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.